Cześć, witajcie, Grzesiek.
I Monika.
Trenuj dla zdrowia. Dziś poznacie trzy, naszym zdaniem, zdecydowanie najlepsze ćwiczenia na potężne plecy. Albo na silne plecy. No dobrze, zaczynamy w takim razie od ćwiczenia pierwszego i to pewnie nie będzie zaskoczenie. Ćwiczeniem numer 1. Moim zdaniem najlepszym ćwiczeniem na plecy, twoim też?
No moim też, to jest moje ulubione ćwiczenie.
To jest podciąganie. Proszę bardzo. Podciąganie podchwytem. Świetne ćwiczenie. Buduje oczywiście potężne, silne plecy, buduje też bicepsy, mięśnie naramienne. To wystarczy już? No dobrze.
A teraz Grzegorz pokaże podciąganie nachwytem albo chwytem neutralnym, bo nie wiem, co ustaliliśmy.
To teraz będzie nachwyt. Możemy też zrobić nachwytem.
Gdzie? Na chwyt.
Albo ćwiczenie pod... Właściwie to jest chwyt, chciałoby się powiedzieć chwyt neutralny. Chwyt neutralny to jest coś takiego. Tutaj mamy chwyt w kształcie litery V, czyli to jest taka hybryda pomiędzy podchwytem a chwytem neutralnym. Moja ulubiona, szczerze mówiąc.
Twoja ulubiona hybryda.
Hybryda. Tak, hybryda.
He is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Bardzo ważne jest w tym ćwiczeniu to, aby nie wisieć bezwładnie, czyli mieć napięte mięśnie brzucha, ściągnięte pośladki. Chodzi o to, żeby tak nogi, że tak powiem, wysunęły się jakby do przodu. Czyli coś takiego. Czyli nie wisimy, nie robimy o, tak.
No chyba, że to jest ostatnie podciągnięcie, to ja tak robię czasem.
No, ale nie robimy tak ogólnie, Monia, tylko jak robisz rekord, no to możesz sobie zaszaleć, ale ogólnie nie.
<laughs> W treningu tak nie robimy.
Dobrze. I to było ćwiczenie numer 1. Świetne na plecy w kształcie litery V. Kolejnym ćwiczeniem, ćwiczeniem numer 2, jest tak zwane focze wiosłowanie.
A ponieważ Grzegorz wygląda jak foka, to on zademonstruje to ćwiczenie.
Nieprawda. Nie wyglądam jak foka, ale możliwe, że zaraz będę wyglądał jak foka. Do tego celu potrzebna będzie nam ławka na podwyższeniu. Czasami na niektórych siłowniach zdarzają się takie wysokie ławki, najczęściej nie ma i trzeba kombinować. Jest to trochę męczące, natomiast ćwiczenie jest bardzo wdzięczne, a wygląda w ten sposób.
<laughs> Nasza foka się kładzie na brzuchu, bierze ketle w przednie płetwy i sobie wiosłuje. Widzicie, za każdym razem ustawia łopatki w prawidłowej pozycji, ściąga je nieco do siebie i w dół. I dopiero z tego miejsca podciąga ciężar do góry.
Tak było?
Ćwiczenie, tak, dokładnie tak. Ćwiczenie jest bardzo dobre, zwłaszcza dla osób początkujących, a to dlatego, że zabezpiecza nam odcinek lędźwiowy. Jeżeli ktoś ma jeszcze słaby brzuch i ogólnie jest słaby, to tu może się skoncentrować tylko i wyłącznie na tym ćwiczeniu, bo przy takim tradycyjnym na przykład podciąganiu, co ja mówię, takim tradycyjnym wiosłowaniu trzeba niestety bardzo uważać na odcinek lędźwiowy. Czasami jak ktoś robi nieprawidłowo, może sobie zrobić krzywdę, a przy tym ćwiczeniu dość ciężko jest zrobić sobie krzywdę. Także focze wiosłowanie zdecydowanie polecamy. Warto się poświęcić, zbudować sobie taką oto ławeczkę. Wiem, że to jest męczące, ale ćwiczenie na to zasługuje.
Bez przesady, we dwójkę raz dwa to postawiliśmy tą piramidkę.
Teraz, no ale nie każdy jest we dwójkę, Monia.
No, pojedynkę też da radę.
Są też single na tym świecie.
Słuchajcie, w ten sposób płynnie przechodzimy na drugą stronę sali i do wiosłowania goryla, które też pokaże Grzegorz, bo mi się dzisiaj wyjątkowo dobrze trzyma statyw.
Dobra. Ja? No dobrze. Ale przygotowaliśmy tutaj takie małe ciężary dla ciebie. Ja nie lubię robić wiosłowania goryla małymi ciężarami, więc muszę sobie ustawić duże ciężary.
No nie takie małe.
Ale trochę mnie zaskoczyłaś, bo byliśmy umówieni, że to ty będziesz robić te wiosłowanie.
Weź sobie duże. No ale zmieniłam zasady.
No ale dobra, okej. Dlaczego wiosłowanie goryla?
Zaraz zobaczycie.
Myślę, że będziecie wiedzieli, jak zobaczycie, jak się ustawi.
<laughs> Ja dlatego zmieniłam, bo stwierdziłam, że to jednak wyglądasz nie tylko jak foka, ale też jak goryl.
Dobra, <clears throat> dosyć żartów.
Potem dam ci banana. Tutaj pracujemy jednostronnie. Cały czas mamy stabilne podparcie z co najmniej jednym ketlem.
Tak, czyli mamy tak zwane trzy punkty podparcia, czyli opieramy się, kiedy podciągamy jednego ketla, to drugiego się opieramy ręką, plus oczywiście nogi. W ten sposób.
Tak. Bardzo mocna, stabilna pozycja.
Polecam wypróbować. Można robić z ketlami, można robić z hantlami, tylko hantle trzeba sobie wtedy też położyć na jakimś podwyższeniu. Myślę, że ketle są tak naprawdę najlepsze do tego ćwiczenia. I to były właśnie trzy zdecydowanie najlepsze, oczywiście naszym zdaniem, ćwiczenia na plecy. Jeżeli wy macie jakieś swoje ulubione ćwiczenia, to być może my od was się czegoś nauczymy. Napiszcie w komentarzu, jakie to ćwiczenia. No i pamiętajcie, aby nas zasubskrybować, zalajkować i tak dalej, i tak dalej. No i pamiętajcie też, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie.